Proszę powiedzieć, na jakim etapie są te policyjne poszukiwania i co wiemy na temat nożownika?
Tak jak już Pan przedstawił, wczoraj o godzinie osiemnastej zostaliśmy powiadomieni o zranieniu nożem szesnastolatka. Pokrzywdzony chłopiec został przewieziony do szpitala. Na szczęście obrażenia, jakie doznał w wyniku tego zdarzenia, nie zagrażają jego życiu. Chłopiec po udzieleniu pomocy został. Pracowaliśmy nad ustaleniem okoliczności tego zdarzenia, nad ustaleniem sprawcy tego zdarzenia. Zostaliśmy powiadomieni o kolejnym zajściu. Z treści powiadomienia wynikało, że tym razem nożem został zraniony czterdziestolatek. Pokrzywdzony mężczyzna również został przewieziony do szpitala. Na szczęście również jego życie i zdrowie nie jest zagrożone. Po udzieleniu pomocy medycznej został zwolniony. Łukowscy policjanci, którzy pracowali nad wyjaśnieniem okoliczności tych zdarzeń, ustalili, że sprawcą tego zdarzenia znany jest nam mieszkaniec Łukowa. Obecnie poszukujemy go, sprawdzamy miejsca, gdzie ten mężczyzna się przed nami ukrywa.
Bardzo panu dziękuję za tę informację. Będziemy do sprawy oczywiście wracać.